Dom nie do poznania, jest to program mojego dzieciństwa. To leciało na Polsacie i to chodzi o to, to jest y, to samo co ten program, że ten znany hip-hoper o imieniu y, Ksibizit przerabia ludziom samochody, które ledwo w ogóle stały. Na przykład tam wstawiał im do samochodu dziesięć telewizorów i basen, koła, co się kręciły, nawet jak samochód nie jechał. No, tylko w domu nie do poznania. Zamiast samochodów są domy, zamiast znanego hip-hopera jest y, taki czubaty chłop i zamiast y, ludzi są y, biedne rodziny, co nie mają na przykład nóg, albo y, są jacyś biedni, albo jacyś chorzy. No i ten y, stolarz. No i ten stolarz y, przyjeżdżał do tych y, rodzin. Oni pokazywali, że tutaj, o, tu nie mamy kibla, w ogóle musimy chodzić do kibla, y, do y, Tesco, zamiast klamki w drzwiach musimy używać skarpety. No i w nagrodę za to, jaką oni pokazali, że mają biedę, to on brał ekipę i on z tą ekipą albo przerabiali im, naprawiali ten dom, albo w ogóle burzyli i od nowa wszystko robili, chyba tak robili zawsze. I to wszystko w siedem dni. Gdzie ja w siedem dni nawet nie zbuduję niczego, nie zbuduję nawet w osiem dni. Dom nie do poznania. Odcinek sto dziewiętnaście. Lecimy. Dziękujemy użytkowniku Śniwy. Dziękujemy.
Nie zabije.
No i to jest zawsze takie smutne, że tym rodzinom się coś tam wydarzyło i oni przez to nie mają na przykład kibla.
I Miriam to najwspanialsi ludzie. Chcielibyśmy mieszkać wszyscy razem.
No, to całkiem fajnie. To wygląda akurat jak mojej cioci.
Za nami wiele wyrzeczeń.
Twelve people living?
Tu właśnie mieszkacie w dwunastce.
Krucy, ile osób?
Starają się robić co tylko mogą, aby utrzymać rodzinę.
dwanaście? To jak Klocuch dwanaście. To nawet nie taki zły jest ten dom, jak na dom.
What would you like your
Co chciałbyś mieć w pokoju?
Nie.
Samoloty.
Powiedz, że normalny pokój.
Lubisz je? Tak.
Przecież oni mu zrobią, wsadzą mu samolot do pokoju i będzie miał śmigło zamiast krzeseł.
Chcesz być pilotem? Mogę cię przytulić?
Nie. Im się mówi, że lubicie normalne pokoje, bo wam zrobią jakieś nienormalstwo. No i oni zawsze ich wysyłają gdzieś do jakiegoś akwaparku, czy tam... I żeby ich nie było, to... No bo inaczej by zburzyli rodzinę razem z domem.
I drzwi.
Znaczy to ja się trochę znam na efektach specjalnych. To, to jest doklejony ten ekran. Bo tak nie widać naprawdę. Mogę nawet zrobić coś podobnego, pokażę wam. O. Widzicie? No właśnie. Brutalna prawda o... Co?
Ekipa remontowa bardzo rzadko kończy pracę na czas. Zależy najbardziej na rodzinach, którzy dobrze wypadną. No tak, no to jest wiadomo, że wybrali, wybierali na tych, co mają najmniej, tych, co mają najmniej nóg, najmniej kibli. No to wiadomo, nie? Żeby ciekawie się oglądało. Co? A no to przecież nie ich wina, że ktoś ich okradł, no. Hmm. Ja myślałem, że będą gorsze jakieś ciekawostki, na przykład typu, że oni naprawdę nie budowali tych domów, tylko je y, zburzali, a potem to puścili od tyłu, żeby wyglądało, jakby budowali albo coś, a to widać, że mało tutaj znaleźli. Jakichś takich... Albo że na przykład oni budują te domy, a potem jak skończą nagrywać, to je zburzają z powrotem i z powrotem robią to, co było na początku, nie? Coś takiego myślałem, że będzie. No i zawsze jest, y, panie kierowca, proszę odjechać, i on wtedy odjeżdża ten kierowca i wtedy on odsłania ten nowy dom, co oni zrobili. No i radość.
Spokojnie. Teraz będę mogła
No nowy zrobili całkiem, nie? To nie jest, że naprawili to, co było. I chyba zawsze tak to jest. No chyba, że naprawdę ktoś ma normalny dom, ale to wtedy ja nie wiem, po co on się zgłasza do tego programu. Dobra, mnie tylko interesują pokoje tych dzieci.
Moja własna łazienka. Ślicznie tu.
Kibel w pokoju? Krócej, no i zrobili im samolot w pokoju. Tego właśnie mu ostrzegałem go właśnie przed tym.
Pierwsze, co zobaczyliśmy. Czy to nasze?
Krucji. Knyfle jakie podawali im na... Przecież to wiadomo, że to nic nie robi.
Kocham
Ach.
łóżka. Jeśli będziecie chcieli zagrać tutaj w piłkę, wystarczy je podnieść.
Co piłkę w pokoju? W piłkę?
Nasz pokój jest świetny.
Szybę rozwalicie.
You can just go and start playing soccer right there.
Można w nim grać w piłkę. Kiedyś dostalibyśmy, kiedyś dostalibyśmy za to.
Nie można.
We'd get in big trouble if they did that.
No i dobrze. Nie wolno w domu w piłkę.
Firma Ford podarowała wam te oto samochody.
O kruci, dostali samochody. To jak, to lepiej niż w tym programie, co przerabiali auta, bo tutaj przerabiałem dom i dostałem auta. Szkoda, że już nie ma tego programu. Ja bym tak chciał, żeby mi tak zrobili dom i dali samochody. No dobra, fajne, nawet trochę nudne. Dobra, patrzcie na tą katastrofę.
Własnego pokoju. Śpi na kanapie.
Looks like it was found on the side of the street.
W niektórych oknach zamiast szyb jest sklejka.
Organy śpią na kanapie. Zimno w ogóle przez okna. Tu jakieś, nie wiem.
Grzewania. Jak tu można żyć?
Just as
Gorzej być nie może.
Nie może być go, nie ma, nie może.
To kuchnia.
Krucji.
Więc i pewnie jedzenia też.
E, takie jedzenia akurat mają dużo.
Flow format, step on cats like doormats, punchlines, yeah, I'm all for that.
A.
Be from down, show me what
Yo.
To noc.
Oh my gosh, guys. It's like sleeping in cement.
Jakbym leżała na betonie.
To me belongs
Jaki jest wasz wymarzony pokój?
What would it be?
Z elektroniką, grami wideo, komputerem, telewizorem i tak dalej.
O tak. Ja też, ja też.
W tym
Ciekawe, jakie będą gry.
O, hip-hopper!
Oh! Oh! No! No, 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 no! No, no, no! No! Oh! Oh!
O, gry, gry są!
I co o tym myślicie?
Jakie macie gry?
Nie wyluzować.
I Need for Speed Carbon. Czekajcie. Nie, reszty nie umiem. Nie, mam nadzieję, że mu przybił piątkę.
Wspaniale.
Nie, no chyba przybił.
Na zewnątrz czeka ktoś, z kim...
A long life of struggle done built up the muscle, done been through the hustle, now I made it. A lot of people count me out, but never doubt, homie. Home.
Jest też gra na telefon, do mnie do poznania. Ym, no, tu widzimy, jest główny. No, fajnie to wygląda. O, coś się wybiera. Yy, meble. Jedziemy. Yy, a, jest ten główny. I co? Co? To są jakieś pucle. I co? Aha. Dobra, no i... Aha, no, jak są trzy koło siebie, to się wtedy burzy. O, i on to mówi. To jest chyba jego głos prawdziwy. Nie wiem, co to ma wspólnego z budowaniem domu beznadziejnym rodzinom. Nie będę w to grał. Ja nie lubię takich, jak jest takie namyślenie.
Jaki wielki pociąg.
Pociąg w pokoju z bąblami.
Bąbel?
Czy ktoś ma coś z deklem?
Mam pociąg.
Nie, no, fajne, nie? Ale w domu. Plaża w domu.
Łóżko na łodzi.
Łóżko na łodzi.
Najbardziej podoba mi się mój pokój. Uwielbiam plażę, lubię się kąpać i lubię piasek.
Jakby to można było się z tym wystrzelić w kosmos, to by było fajne. I tak zauważyłem, że na jeden odcinek jest taki jeden nienormalny pokój, reszta jest taka nawet normalna. Ja bardzo lubię gry i G T A San Andreas i, i w moim wymarzonym pokoju ja chciałbym mieć tak o, na ścianie chciałbym mieć takie o, coś takiego i tutaj na podłodze bym chciał mieć takie o, takie rondo. O. I jeszcze tak, jeszcze bym chciał, chciałbym, żeby, żeby pilnował mi kolega tutaj, o. Może być trochę mniejszy.
I tak, i o tutaj, żebym mógł zapisywać grę, to żeby się kręciło tak. I no, wiadomo, komputer, żeby do grania, ale mocny mi dajcie komputer. Silny, żeby wszystko szło. I co się jeszcze robi w pokoju? A, je. Y, najlepiej bym chciał taki karton duży, ale akurat nie znalazłem obrazku. I możecie to położyć koło komputera i możecie sobie już iść. I taki właśnie jest mój wymarzony pokój. No i to jest właśnie do mnie do poznania. I Zjawus.